Witam Was wszystkich serdecznie w cyklu książkowym, nazwijmy to, gdzie będziemy rozmawiać o książkach, tak jak mówiłem we wprowadzeniu. A zaczniemy od klasyki. Zaczniemy od książki, którą wielokrotnie polecałem, pokazywałem ją. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć czegoś na temat magii, to powinien sobie mm, kupić Magię Współczesną Donalda, Donalda Michaela Kraiga. To jest dwanaście lekcji wysokiej sztuki magii. Twarda oprawa, żółty pentagram w białym kole, żółto-białe napisy, czarna, czarna obwoluta. No czym ta książka tak właściwie jest? Ta książka jest tak naprawdę o magii, ale to nie jest podręcznik do magii. Jest to praca zbiorowa oczywiście. Nie jest to praca jednego autora. Jest ona podzielona, tak jak mówiłem, sam tytuł wskazuje, na dwanaście lekcji magii. Te lekcje magii z kolei dzielą się na podrozdziały. Niestety książka jest wydawana na papierze tak zwanym ekologicznym, czyli <clears throat> trochę takim jak papier toaletowy za czasów komuny. Za cenę stu złotych można by się było spodziewać troszeczkę lepszej jakości wydania. Tyle, że jest szyta, a nie klejona, więc przynajmniej kartki nam nie będą latać po chałupie. Druk jako tako, ja bez okularów jestem w stanie czytać, znaczy, że jest dobrze. Ja mam akurat w ręku trzecie wydanie, zdaje się, albo drugie. W każdym razie było trzy wydania już tej książki. Czego możemy się dowiedzieć z tego? Możemy się dowiedzieć z tej książki ogólnie, czym zajmuje się magia, czym jest sama magia, co można dokonać za pomocą magii, ale nie nauczymy się z niej praktyki magii. To nie jest, tak jak powtarzam, podręcznik. Wiele ludzi psioczy i pomstuje na tą książkę w internetach, ponieważ oni myślą, że to jest podręcznik do magii. Otóż nie. To jest książka dla ludzi, którzy chcą się czegoś na temat magii dowiedzieć.
I tak jest skonstruowana i opisuje krok po kroku, zresztą tak jak bardzo podobnie jak my to robimy w szkole, tylko tutaj jest <laughs> nawet pokazane, jak dla idioty, jak się robi wpisy w Księdze Cieni, jak się to zapisuje. <clears throat> Każdemu, kto chciałby zapoznać się i przebrnąć tak naprawdę, tu są też różne rytuały, natomiast kwestia tych rytuałów to już no z tym to już bym był ostrożny, bo niektóre tam są rzeczywiście mm, niezbyt przyjemne. Jest tu o wszystkim, jest też kabała, jest opis drzewa życia, jest mniejszy, większy rytuał pentagramu, jest magia żywiołów, jest trochę o astrologii, o znaczeniu planet, łączeniu tego wszystkiego. Wszystkie tłumaczenia na przykład tych aniołków, no niektórzy rezonują z anielską magią i to jest fajnie akurat w tej książce pokazane, że na przykład Metatron, tak? Strażnik, przewodnik, wyższa jaźń, czyli starszy byt, jeden z, prawdopodobnie w takim razie jeden z przedwiecznych. Co powinniśmy na przykład, jeżeli chodzi o czaszkę, powinni na czaszce, czyli dia, diadem z diamentem i tego typu proste tabele, dzięki którym można sobie tworzyć amulety i talizmany, po prostu łącząc sobie, tak jak w przedszkolu się łączy różne słowa, czy tam w pierwszej klasie podstawówki, które do siebie pasują, tak na podstawie tych diagramów tej książki można sobie tworzyć amulety. Jest to, no ale to mówię, to nie jest podręcznik do magii. To jest taka książka, żeby zrozumieć, na czym magia polega, żeby zobaczyć, czy warto się pakować w to, czy mam wystarczająco w sobie dużo siły, zaparcia, samodyscypliny, em, systematyczności i cierpliwości, żeby się podjąć czegoś, co jest opisane w tej książce. Ponieważ nauka magii wymaga przede wszystkim samodyscypliny, cierpliwości i systematyczności. I to są w sumie trzy takie bardzo, bardzo ważne cechy, które powinniśmy posiadać, chcąc nauczyć się magii, chcąc ją praktykować, ale przede wszystkim chcąc się jej uczyć. <clears throat> Książka jest już dłuższy czas w obrocie, bo tak jak mówię, jest to trzecie wydanie. Zresztą z ciekawości sprawdzę, czy ja mam drugie, czy mam trzecie. Gdzieś tutaj to powinno być napisane. O, tłumaczenie. Wydanie trzecie poprawione. Czyli ja mam to najnowsze wydanie. Natomiast ym, i szczerze mówiąc, akurat nie sprawdziłem poprawek w tym wydaniu. Tu się przyznam, że nie sądziłem, że oni tam jakieś poprawki nanosili. Myślałem, że tylko był dodruk, bo książka się zrobiła dosyć popularna, odkąd zaczęliśmy o niej mówić i wielokrotnie ją pokazywać na live'ach czy filmikach na TikToku. No więc myślałem, że jest to tylko dodruk, ale jest tam, są tam jakieś poprawki naniesione, więc będę musiał jeszcze raz to sprawdzić, czym ona różni się od wydania drugiego i pierwszego, bo drugie to był chyba tylko dodruk. Natomiast no, cena książki do jakości nie powala. Tak jak mówię, no jak ładnie wygląda okładka, obwoluta, twarda, jest szyta. Tak, papier, mówię, pozostawia sobie wiele do życzenia. Jest yy, szary, nijaki yy, i widać, że, że kiepskiej jakości. Przy takiej cenie książki mogli się postarać bardziej. <clears throat> Trzeba też pamiętać, że jest to przedruk literacki, a z przedrukiem literackim, przekładem literackim jest tak jak z kobietami. Jak jest przekład wierny, to nie jest piękny, jak jest piękny, to nie jest wierny. I też trzeba uważać, czytając tą książkę, bo kiedy mm, zrozumiemy znaczenie słów w magii, i tu odwołuję do jednego z live'ów na naszym kanale YouTube, słowa mają znaczenie. Jest taki live o takim tytule. Ja tam mówię właśnie o semantyce, o derywatach semantycznych, desygnatach semantycznych i nie zawsze tłumaczenia książek o magii mają sens i czy są poprawne, prawidłowe. Dlatego książki o magii powinno się czytać w językach oryginalnych albo tłumaczonych przez ludzi, którzy się magią zajmują i potrafią przetłumaczyć książkę, czy grimoire, czy jakiś zwój, <clears throat> pergamin, bądź cokolwiek innego w sposób kontekstowy.
Bo samo przetłumaczenie książki na temat magii, nawet z języka angielskiego na język polski, przez kogoś, kto nie zajmuje się magią, spowoduje całkowite przeinaczenie treści tej książki. Ona będzie całkowicie bezwartościowa. Także jeżeli chcecie w ogóle kupować książki zagranicznych autorów tłumaczone przez, w Polsce przez jakiś tam tłumaczy, to zawsze sobie sprawdźcie, jakie książki ten tłumacz jeszcze tłumaczył, bo to są informacje jawne i można to sprawdzić. Nawet chyba na lubimy czytać kropka p l jest taka opcja. Czy on jak na przykład jak przetłumaczy większość książek o magii, to znaczy, że się tym też zajmuje i takie tłumaczenie będzie coś warte. Natomiast jeżeli ktoś przetłumaczył jedną książkę o magii, a sześć książek kucharskich na przykład, no to tutaj na tłumaczenie bym uważał. E, więc zwracajcie na to uwagę. <clears throat> Akurat przy tej książce nie jest to aż tak istotne, ale przy konkretnych książkach na temat magii może być to bardzo istotne, bo słowa jednak mają znaczenie. W każdym razie wracając do magii współczesnej, dwanaście lekcji wysokiej sztuki magicznej, książka dobra na początek dla tych, którzy chcą się czegoś dowiedzieć na temat w temacie magii, a nie dla tych, którzy chcą zacząć praktykować bądź magii się uczyć. To jest podstawowa różnica. Książka jest, z tego co wiem, też dostępna w internecie za darmo, więc zawsze sobie można ją ściągnąć. Przynajmniej tak mówili ludzie na, na, w tych w komentarzach, na live'ach, że bez problemu można pobrać tą książkę z internetu, także polecam każdemu, kto chce się dowiedzieć czegoś o magii, tą książkę, czyli jeszcze raz Magia Współczesna, dwanaście lekcji wysokiej magii, wysokiej sztuki magicznej. No. No to tyle w temacie tej konkretnej książki. Od tego zacząłem, bo od tego zacząłem. Dlaczego zacząłem od tej książki w ogóle? Bo od tej ksią- to była chyba pierwsza książka, którą pokazałem na TikToku jako właśnie książkę na temat magii. I dlatego też od niej zaczynam tą serię. Potem będziemy przechodzić do jakichś bardziej konkretnych tytułów. Mam nadzieję, że się Wam podobał ten pierwszy odcinek recenzji książkowych. Jeszcze mam takie, zastanawiam się, jeżeli macie jakieś, chcecie się dopytać o jakąś książkę, za dodatkowe pytania, to możecie zadawać pod, pod tym linkiem, pod tym epizodem na Discordzie i w razie czego będę odpisywał. Natomiast nie będę odpowiadał w formie podcastów na temat danej książki, więc czego będę konsultacji udzielał w sposób pisemny. Co rzucimy na drugi rzut, a może też zaproponujecie w dyskusji, o jakiej książce chcielibyście kolejny odcinek, drugi odcinek, jaka recenzja, jaką książkę bierzemy na warsztat na temat magii, bądź wcale nie musi być na temat magii, może być też to książka fantasy. W każdym razie dziękuję za wysłuchanie recenzji książkowych o magii nie tylko i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się wszyscy, cześć.